Witam wszystkie panie i panów hodowców. Prezentuję gołąbka z linii MTM Pałka, ale ze samczyka. Zaraz pokażę jego rodowód. Gołąbka. Z tego gołąbka 19 roku. Tu jest 1360 w krótkim pokrewieństwie Dexter. Dziadek jak te. To jest dziadek tego gołąbka niebieskiego. To jest gołąbek tamtoroczny na czerwonej obrączce. Pięknie gołąbki po nim się sprawowały w tym roku też, ale ma super samicę i ten samczyk pochodzi ze samicy, ze samiczki Fieneke 5000, z córki tej samicy, co tu jest, z córki jego z 2020 roku samiczka była dana, córka tego gołąbka, córka tego gołąbka była dana właśnie i to jest właśnie samczyk i rewelacyjnie dobrałem mu samiczkę też ze super gołębi, bo dałem mu samiczkę, zaraz pokażemy. Samiczkę mu dałem. Dałem mu super samiczkę karpiatą ze mojej starej samicy 3753 i ojciec tej samiczki to jest Wagner razy Herbos razy Van Lon 2008 roku. Jeszcze jedno piórko do ściepnięcia ma. Super samica. Właśnie to jest ta samica, którą dałem koledze. 93 końcówka, nie będę mówił całego numeru rodowego obrączki. Miała wszystkie 700 i to bardzo dobrze. 6, 9 i 12 i chyba wszystkie 500, jak się nie mylę. Miała. Super gołąb był. Kolega ma tą samiczkę. To jest, można powiedzieć, że to jest kuzynka. Można by powiedzieć, bo to z tej samej linii, to może siostra. Tylko że z tej samej linii to jest. Po tym samym samcu, po tej samej samicy to siostra, przepraszam, to jest siostra. Tylko że ta jest młoda, a tamta była z 12 roku. W 14 roku wyśmienicie leciała i jako młoda też wyśmienicie leciała. I z tej samiczka na wywózce, jeżeli chodzi o tamty rok, bo jest na czerwonej obrączce, Na 280 km były wywiezione, były puszczane pojedynczo te gołębie. Najpierw na jeszcze 220, później na 280. Wyśmienicie się sprawiły. Ani jeden gołąbek z tych gołąbków mi nie zginął. Ani jeden. Wszystkie gołąbki są w domu. Jest ich 6 tych gołąbków. Dwa samczyki, 4 samiczki. Wszystkie gołąbki są w domu. I jest identyko taka sama, jak ma kolega tą samiczkę też, co ode mnie ją dostał. Więc jak takie wyjdą gołąbki, to wszystkie są zostawiane. I dopasowana para jest i w tym roku właśnie też na wywózce tych gołąbków z tego samca, który był wcześniej pokazywany, i z tej samiczki, ani jeden gołąbek się nie zawiesił. Wszystkie gołąbki przyszły i to bardzo dobrze przyszły. Także jest też para w rozpłodzie, tak zostaną te gołąbki, bo rewelacyjna para. Proszę, jakie skrzydło. Ogonek też. Gołąbki się pierzą. Więc pokażemy, gołąbki się pierzą ładnie. Ładnie się gołąbki pierzą. Super samica jest. Gołąbek. Pokażemy może, mam tu gdzieś tu rodowód ojca tej samicy. Momencik. To jest rodowód tego gołąbka. Przesłoniłem tam, bo tam jest po co samiczkę, którą mam. Nie chcę jej pokazać. Tu był z tego gołąbka, który tu jest pokazany, 2008 rok. I tu jest pokazane, tu dalej. Tu jest pokazane Wagner razy Herbos van Lannon. Z jakiej gołębi ten gołąbek pochodził, rodowód tego gołąbka. A moją starą samiczkę już widzieliście. Dzieci 753, 2009 rok, z jakiej gołębi też tam mówiłem, pochodzi ten gołąbek. Na tym bym zakończył, podziękował i życzę wszystkiego najlepszego. Kto ma jakieś pytania, można dzwonić pod numer, który się wyświetli.